Witam was serdecznie, ja jestem Witek ProXgamer i witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Go. I, i co, dzisiaj gram sobie w boksy, jestem właściwie w terenie i co, dzisiaj zrobimy sobie jakieś ewolucje, wykluję też jajko, jajko chyba dziesięciokilometrowe, jest naprawdę fajnie, jeszcze czterysta metrów nam brakuje do niego. Co, też zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Czekajcie. No ja chyba tego nie mam. I co, lecimy. Co, zostawiaj, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję. Po co, bym chciał wbić trzydzieści subów. Więc no. Widzicie, nie miałem tego. I co, lecę. No i co? Idziemy właściwie teraz ten, na jakiś, no można powiedzieć, że spacerek. Ja sobie robię spacerek i nagrywam film. Sorki, że w od-, będą jakieś odgłosy tego, <clears throat> różnych rzeczy i traktorów, no ale jestem na wsi, mieszkam, więc także wiecie. Co, no mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Przy okazji, dobry. Przy okazji y, zrobimy sobie jeszcze ewolucję. Muszę napisać. Czekajcie. O, robimy ewolucję. I co? Robimy ewolucję. Jak nam się jajko wykluje, to zobaczymy, co nam się wykluje z tego jajka. No i co? Lecimy, lecimy. O, mamy Flethindera. Bardzo fajnie. Do Pokédexu, więc dzisiaj mamy naprawdę ten. Później zrobimy jeszcze inną ewolucję. Ale naprawdę spoko. Fajnie, fajnie. Sprawdzimy sobie, ile jeszcze mam metrów. dwieście.
No i co, lecimy. Ogólnie, ogólnie będę robił ewolucję Eevee, naj, najnowszą, czyli Sylveona. Ale to zrobimy sobie później. Tak gdzieś w połowie. Wiecie, chcę mieć dobry watch time na tym filmie, więc wiecie, jakby sorki, bo odgłosy tego. O, ale Machopa chętnie złapię. Czekajcie. osiemdziesiąt dwa C P. Lol. No to nieźle, nieźle. Dobra, mam go. I co? Lecimy dalej, lecimy dalej. Ja tam go usuwam. O, tutaj już same pierdoły, nic nie ma ciekawego. Tak, nie wiem, no nic tu nie ma zbytnio. Więc co, lecimy dalej. Lecimy pod kościół. Więc no. Nic ciekawego zbytnio nie ma, ale następny odcinek pewno będzie jakaś inna gierka. Albo jakiś poradnik czy coś. Pewno o kompach coś nagram z Allegro. Później muszę znowu nagrać o tych śmieciowych, gotowych kompach z Allegro. No to wleci jako <laughs> teraz po no, kolejny film z boxów, a później coś innego. Więc no jeszcze trochę mi zostało czasu. Czy kurde, co ja gadam, czasu? Czy wiecie, jeszcze mi trochę zostało, żebym miał tą Mew. Więc będziemy ją łapać, ale to, ale to może w innych odcinkach. Wiecie, teraz jest, są wakacje, więc można sobie już połapać. W sensie ich nie ma jeszcze, ale wiecie, o co chodzi, nie? Jakby no. Sorki za samochody, ale jak mówię, jestem już w centrum, więc może coś być słychać. I co, lecimy, lecimy. Kiedy mi to jajko, ciekawe. Dobra, dziewięć dziewięć. O, w sumie złapię tego Aimpoła.
Dobra. Rzuciłem mu Greata, więc zobaczymy, czy się złapie. Dobra, mamy go. No widzicie, jeszcze mi trochę brakuje. Ale lecimy, lecimy. Ciekawe, co nam wyleci z tego jajka, wiecie? Jestem ciekaw. Oj, dobra, dobra widzowie. O, wykluwa nam się. O kurde! Timbur. Aha. No okej. Dobra. Incubate. Ej, Timbur nam się wykluł, lol. Ja nie wierzę. Ej, jak coś, to widzowie, ja zrobię cięcie i wracam do was za chwilkę, bo jeździ w ciul różnych rzeczy i widzimy się później. Yy, dobra widzowie, jestem właśnie pod kościołem. I co? Ja sobie zakręcę. Zobaczymy, co nam wyleci. O, dobra. O kurde, dwukilometrowe jajko. Zawsze coś. Szkoda, że nie można usuwać tych siedmiokilometrowych. Dobra, widzowie, zakręcimy. Kurde, coś się zrypało i... Oj, mój net coś nie ogarnia. Poczekajcie, widzowie. Robię też znowu cięcie i do was wrócę. Dobra, widzowie, jestem. I co? Łapiemy gościa. I co? Za chwilę też będziemy ewoluować y, y, Eevee w Sylveona, więc no. No, kurde mać, nie mogę go złapać, co za gówno. No, co za scam! Kurde. Chyba trzy razy nie mogę w niego trafić, o co chodzi. O kurde, ten. Krytyczne złapanie, czy jak to tam się nazywa. Spoko. A, i tutaj no będę musiał czekać. Więc co, lecimy sobie dalej i przy okazji będę ewoluował Eevee. Chwilę wam pokażę moją kolekcję ich.
O, to jest najlepsza. Poczekajcie, widzowie, pokażę wam, jakie on ma, no właśnie, ma naprawdę dobre statystyki. I żeby nie spierdzielić, teraz wpisuję magiczne K I R A. Kira i Bęk. I co? Klikam. Ewoluuj. Pięknie. I zobaczymy, czy nam się I V polepszy, czy nam się I V spierdzieli. Więc naprawdę... Huhu! Nasz kochany Sylveon. Ostatnia na chwilę obecną ewolucja dwa tysiące sześćset C P. Ale kozak. Huhu! Pięknie, po prostu. Miodzio. Na trzy koła można ją dać, ale mi szkoda mega candy. W sensie mi szkoda candy po prostu. Więc naprawdę główna ewolucja no, no jest zrobiona, no nie oszukujmy się. Jest zrobiona i, i to się liczy, czy coś. Więc jest naprawdę spoko. Pomyślę jeszcze nad miniaturką, ale pewno coś zrobię właśnie związane z tą ewolucją. I co? Jeszcze sobie pochodzę trochę. No i co? To by było chyba na tyle w tym filmie. Yy, nie wiem, macie jeszcze jakieś pomysły czy coś? Yy, nie wiem, jak macie jeszcze jakieś pomysły na filmy, to piszcie. Ja się z wami żegnam. I co? Idę sobie jeszcze pochodzić, połapać jakieś poksy. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie z Pokemon Go i nie tylko. Na razie, bajos.